Więc się naciągnie.
Antoś aż się popatrzył.
Czy nie za dużo ciasta maja wzięłaś?
Mhm.
Masz za grube. Trzeba bardziej rozwałkować.
Tyle wystarczy, nie?
I za dużo mąki.
No wiem, już
Będzie za suche.
Tak, mama, może być.
Mm. No tak na środku, żebyś miała miejsce na zlepienie.
Bo...
Najpierw sobie nie kładź placków jeden na drugim, bo ci się posklejają. I tak, najpierw sobie nakładź na wszystkie, a później zlepiaj. Daj mi to tu na deskę, ja mam większą, rozwałkuję to. Masz, skończ to lepić.
Mama, zobacz na Antosia.
Ślicznie, brawo, pięknie.
Brawo! Ale się to zapyszne, co?
Tak no.
Jeszcze trochę.
No jeszcze trochę. Musi być cieńszy.
Zaczekaj, weź sobie, obróć. Zaczekaj, weź, weź, weź.
Dobra.
No, weź i obróć sobie. Tak, podnieś i obróć, obróć. No, tak, o. No i teraz.
A coś będziesz takie robił?
Mhm. Tak, żeby nigdzie kapusta nie wychodziła.
Antoś?
<laughs> On umie pozować na zdjęciach.
Krzywa jest ta deska, mi się źle na tym wałkuje.
To wałkuj na stole.
Tata, słyszysz?
A, szkoda stołu.
Mama chce nową deskę. Muszę jej kupić.
Albo zrobić.
No, jeszcze troszeczkę. O, zrobić jej. Jeszcze lepiej.
No.
No to będzie szybsze.
Albo takie z prawdziwego drewna i posklejanego w tą stronę i ściętego tak.
Co na to się? <laughs> A to i teraz to coś takiego przed chwilą.
Ja wiem, widziałam.
No, Antoś, poczekaj, teraz wytniemy. Wytniemy kółko. Okej.
Okay.
Moja masz, będziesz swoje tu wycinać. Masz już gotowe.
A te pierogi są małe.
Dobre są.
Dobre są.
Moje jest małe.
Bo, ma, bo mało nałożyłaś nadzienia i masz mniejszą szklankę chyba. My mamy większą. No, daj, wytniemy kółko.
O. I tak trzeba pokręcić. O, piękne kółko. No, teraz trzeba położyć nadzienie i zlepić. Poczekaj, mama ci pomoże.
No, Sara jej jeszcze pomoże. Masz trochę. Tu. Masz. I daj na środek. No tu. Tak, o.
Mhm. Jeszcze trochę.
Jeszcze troszeczkę zaczekaj, Sara ci nałoży.
No, będę mogła kłaść na twoją deskę te moje kółka, bo mi się tutaj nie zmieszczą.
Wystarczy czy jest mało?
Jest mało tego nadzienia. O. Czekaj. Czekaj, teraz zlepimy na pół, wiesz?
No on wie, on.
O, zobacz. Tak, będziesz robił więcej. No, poczekaj, tu weźmiesz paluszkami. O, tu Antoś. A nie, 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 tak. Tu mama ci pokaże, zobacz, weź paluszek. I tak paluszkiem tu. O.
Ciekawe, czy teraz Marta pomaga babci.
Jak znam życie, to nie.
No.
Nie, chociaż ostatnio mama mówiła, że piecze ciasta i ten, także coś jej się poodmieniało.
Poszła po rozum?
Tu się chyba rozkręci. Zobacz, jaki super, tak?
Mamo.
Będziesz więcej robił.
Ale mama. No,
No to sobie posyp.
Tak, mama już daj, posyp sobie troszkę, mama ci da ten.
Antoś ma najlepiej. Jak ja mogłam tylko robić pierogi, jak miałam jeden.